Specjalny skład, z którym kocham występować. Na trasie mieliśmy taki bajkowej, mieliśmy właśnie taki bardzo podobny, bo na scenie towarzyszy nam dziś kwartet smyczkowy. Wielkie brawa, poproszę, wielkie brawa dla, dla panów. Tutaj to pięknie grają, tak. O. I mamy też Paulinę, co gra pięknie na harfie. To jest rzecz niespotykana. Harfa na, na koncertach naszych to jest zawsze dla mnie też wielkiego taki skarb właśnie na scenie i to, to wygląda jak skarb, to jest coś pięknego. Lubię tak dotykać właśnie tych instrumentów. Bardzo, bardzo pięknie wszyscy wyglądają. A tu, tu jest taka część zespołu, którą może już znają niektórzy, czyli taka słowiecka. Brawa też dla panów i panią. Brawo, brawo. Strasznie się jakoś tak bardzo się cieszę, że możemy występować z tą poezją i tak porusza mnie to dzisiaj bardziej niż zwykle. Czy, czy wszystko okej, mam pytanie? Czy wszystko dobrze? Czy wszyscy się dobrze czują i bawią? Czy nie jest za zimno? Jest okej, tak? Tak? Bo mi trochę się zimno zrobiło, ale chciałabym was tak rozgrzać ym, pocałunkiem. Będę teraz wysyłać pocałunki dla wszystkich tak zgromadzonych. Całusa wysyłam. Pocałunek ode mnie i od Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Pocałunki dla Państwa, tak.